Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu, idziemy do tyłu i idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Idziemy po skosie do przodu, idziemy do tyłu, idziemy po skosie do przodu i idziemy po skosie do tyłu i w drugą stronę. Idziemy do przodu, idziemy do tyłu, idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Teraz takie ruchy skrętne, jak modelka. Hop, hop, hop i w drugą stronę. Hop, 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 hop. I jeszcze raz. Hop, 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 hop. I w drugą stronę. Hop, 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 hop. Żabka. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I hop, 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 hop. Wypad, wypad, wypad. Jeszcze raz. Wypad, wypad, wypad. Jeszcze raz. Wypad, wypad, wypad. Super. Bardzo dobrze. Delikatne podskoki w miejscu. I hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I hop na zewnątrz do środka. Hop, i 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 hop. Teraz przód. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Super. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Kołysanie bioder prawo, lewo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Biodra przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia bioder w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Stopy razem, kolana razem. Chwytamy się za kolanka i krążenia kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Pięta do przodu, palce do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Pięta do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I pięta do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie, super. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Spróbujemy teraz zrobić taką sztukę. Może się uda, może się nie uda. Jak się komuś uda, napiszcie w komentarzu, czy się uda. I hop, i hop. I hop, i hop. I hop, i hop. I hop, i hop. Czyli do tyłu w miejscu, w bok. Do tyłu w miejscu, w bok. A teraz i hop, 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 hop i hop, hop i hop. Napiszcie w komentarzu, komu się udało to zrobić. Jeżeli się Wam podobało, to film będzie dostępny. Będziecie mogli sobie dalej powtarzać i uczyć się tego kroku. A na razie póki co skręty głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia nadgarstków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oplatanie tułowia rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zginanie rąk w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I zginanie rąk w łokciach w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Skręty tułowia lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręka do boku i skręt taki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Płyniemy kraulem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Płyniemy żabką. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedna ręka z boku, druga do góry i skłon. Raz, dwa, trzy, wyprost, cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost, cztery. Raz, dwa, trzy, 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 cztery. Fantastycznie. Stoimy w miejscu, wspinamy się na palce, opuszcza, unosimy ręce i opuszczamy w drodze powrotnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wydech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. To było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym. Dziękuję wszystkim za uwagę i do miłego zobaczenia w następnym filmie. Dzisiaj nie będę odpowiadał na komentarze, dzisiaj mam pacjentów, także muszę się przygotować do pacjentów. Także dziękuję wszystkim za komentarze i do miłego zobaczenia w następnym filmie.